Tam zagrała inną postać o imieniu Charisse, studentkę koledżu w bikini, która miała krótki romans z Peckiem, przedstawicielem Templeton. Kariera Heasley nie zakończyła się na serialu Drużyna A. Zanim objęła tę rolę, pojawiła się nawet w pierwszych 4 odcinkach serialu Star Star Search jako przedstawicielka modelek. George Peppard jako John Hannibal Smith. John, znany również jako Hannibal Smith, jest szanowanym przywódcą niesławnej drużyny, a znany ze swojego strategicznego geniuszu i niezrównanych umiejętności kamuflażu. Hannibal jest łatwo rozpoznawalny po paleniu cygar, charakterystycznych czarnych rękawiczkach i zapadającym w pamięć sloganie „Uwielbiam, gdy plan działa”. Podchodził do życia z radosnym entuzjazmem, zawsze rozkoszując się nieprzewidywalnymi sytuacjami, z którymi spotykał się zespół. George Peppard, postać niezwykła, rozpoczął karierę teatralną w 1949 roku w teatrze w Pittsburghu. Później przeniósł się do Nowego Jorku, gdzie poświęcił się aktorstwu pod okiem Lee Strasberga w prestiżowej Akademii Aktorskiej. Aby utrzymać się w tym okresie dorastania, Peppard imał się różnych zajęć, między innymi DJ-a, inżyniera radiowego, instruktora szermierki, taksówkarza i mechanika motocyklowego. Doskonalił swoje umiejętności aktorskie, grając w letnich produkcjach w Nowej Anglii i przez dwa kolejne sezony występował na scenie plenerowej Oregon Shakespeare Festival w Ashland. W przełomowym roku 1980 Peppard otrzymał propozycję roli Blake'a Carringtona w serialu telewizyjnym Dynastia, którą z radością przyjął. Jednak podczas produkcji odcinka pilotażowego, w którym wystąpili Linda Evans i Bo Hopkins, Peppard miał nieporozumienia w kwestii artystycznej z producentami serialu Richardem i Esther Shapiro. Uważał, że jego postać Blake Carrington była zbyt podobna do współczesnego Dallasa granego przez J.R. Ewinga. Jego ostatnim występem telewizyjnym był epizod w odcinku serialu Matlock z 1994 roku zatytułowanym The P.I. Ten odcinek, w którym główną rolę grała Tracy Nelson, miał być odcinkiem pilotażowym mającym utorować drogę potencjalnemu serialowi, którego głównym bohaterem byłby ojciec i jego córka, z którą nie utrzymuje kontaktów, pracujący razem jako prywatni detektywi. Przypadkowo odcinek wyemitowano zaledwie 8 dni przed nagłą śmiercią Pepparda. 8 maja 1994 roku. Pomimo odważnej walki z rakiem płuc, Peppard zmarł w Los Angeles. Dwight Schultz jako wyjący Szalony Murdoch. A.M. Wyjący Szalony Murdoch.
Odważny pilot zespołu A jest zagadkową postacią. Dwight Schultz gra weterana wojny w Wietnamie, doświadczonego pilota, który lata zarówno helikopterami, jak i samolotami. Pozostaje pytanie, czy rzeczywiście ma problemy ze zdrowiem psychicznym, czy jest po prostu utalentowanym aktorem. Co ciekawe, chociaż był pilotem eskadry podczas napadu na bank w Hanoi, oficjalnie nie był członkiem eskadry, a i dlatego nie stanął przed sądem wojskowym. Zanim stał się Howling Mad, Dwight Schultz doskonalił swoje umiejętności aktorskie. Urodzony w Baltimore w 1947 roku, studiował w Calvert Hall College i na Uniwersytecie Towson. W latach 90. XX wieku otrzymał powracającą rolę porucznika Reginalda Barclaya w serialu Star Trek. Następne pokolenie, wcielając się później w inne projekty Star Treka. Wystąpił również w filmach takich jak Dziecko Gniewu, a nawet zagrał epizodyczną rolę u boku swojego byłego kolegi z drużyny A, Dirka Benedicta, w filmowej adaptacji Drużyny A. Oprócz aktorstwa Dwight zajmował się również audycjami o konserwatywnym zabarwieniu politycznym. Do 2009 roku prowadził własny program Howling Mad Radio, a od tego czasu zastąpił kilku innych konserwatywnych prezenterów radiowych. Znany jest również ze swojej aktywności online, gdzie dzieli się komentarzami politycznymi za pośrednictwem podcastu i oficjalnej strony internetowej. Dwight poślubił aktorkę Wendy Fulton w 1983 roku i mają razem córkę. Dwight, gorliwy katolik, ma konserwatywne poglądy polityczne i występował w internetowym talk show The Glazov Gang. Dirk Benedict jako Templeton Faceman Peck. Dirk Benedict, który zagrał czarującego i elokwentnego Templetona Facemana Pecka z drużyny, a był mistrzem w zaspokajaniu potrzeb zespołu. Kiedy tylko tego potrzebowali, jego charyzma i siła przekonywania czyniły go nieocenionym źródłem informacji. Kariera aktorska Dirka rozpoczęła się na dużym ekranie filmem Georgia Georgia z 1972 roku. Następnie otrzymał rolę w sztuce teatralnej Motyle są wolni, która ostatecznie zaprowadziła go na Hawaje, gdzie wystąpił gościnnie w filmie Hawaii Five-O. Ten występ przykuł uwagę producentów horroru Shh, co zapewniło mu główną rolę w 2007 roku. Wziął nawet udział w reality show, zajmując trzecie miejsce w brytyjskim programie Celebrity Big Brother. Zaliczył spektakularne wejście, prezentując replikę furgonetki drużyny A i klasyczny motyw przewodni serialu. Dirk bez wahania powrócił do swoich korzeni. W 2010 roku wcielił się w rolę porucznika Columbo w sztuce Morderstwo na receptę. W tym samym roku wystąpił gościnnie w filmowej adaptacji Drużyny N.
Drużyny A. Ostatnio w 2019 roku Dirk pokazał swoją smykałkę do science fiction, grając w filmie klasy B Space Ninjas, zagrał ekscentrycznego prezentera telewizyjnego, którego program zawierał elementy klasycznych seriali science fiction. Film to osobliwa mieszanka gatunków, opowiadająca historię grupy licealistów, którzy stają w obliczu przerażającej nocy z kosmicznymi ninja. Dirk to ocalały z raka, który pokonał raka prostaty. Wybrał alternatywne metody leczenia zamiast medycyny tradycyjnej i przypisuje swój powrót do zdrowia diecie makrobiotycznej zalecanej przez aktorkę Glorię Swanson. W 1986 roku poślubił aktorkę Toni Hudson, z którą ma dwóch synów. Co ciekawe, Toni wystąpiła gościnnie w filmie Drużyna A w trakcie ich małżeństwa. Ale ich związek zakończył się rozwodem w 1995 roku. Lance Legault jako Collier Decker, policjant armii amerykańskiej. Pułkownik Roderick Decker był kolejnym człowiekiem wybranym do próby schwytania tej nieuchwytnej jednostki sił specjalnych. Został wybrany ze względu na swój dość unikalny styl walki. Okazuje się, że Decker i Hannibal mieli już wcześniej konflikt, który rozpoczął się od starcia w klubie oficerskim podczas służby w Wietnamie. W pierwszych trzech filmach Legaulta wystąpił nie kto inny jak Elvis Presley. Zaczynał jako kaskader w filmie Dziewczyny, dziewczyny, dziewczyny z 1962 roku, a następnie w Kissing Cousins z 1964 roku i Viva Las Vegas również w tym samym roku. W słynnym programie specjalnym Presleya dla NBC z 1968 roku zatytułowanym po prostu Elvis, ale często nazywanym The 68 Comeback Special, Legault stoi z boku sceny, trzymając tamburyn. Wystąpił również w filmie Presleya Roustabout, tym razem w roli sprzedawcy na jarmarku. Według twórcy Knight Ridera, Glena A. Larsona, Lance Legault dysponował głębokim głosem, który można porównać do głębi rowu mariańskiego. Ta wyjątkowa jakość głosu często pomagała mu w zdobywaniu ról złoczyńców i twardzieli. Ten charakterystyczny głos otworzył również równoległą ścieżkę kariery w dubbingu. W pewnym momencie głos Legaulta służył jako przewodnik dla zwiedzających Graceland Elvisa Presleya w Memphis w stanie Tennessee. W latach 80. jego głos rozbrzmiewał w reklamach stacji ABC. W latach 2009-2010 użyczył swojego głosu w kampanii Burger Kinga Angry Whopper, a także w reklamach Dodge i Sidemap. 10 września 2012 roku Lance Legault zmarł z powodu niewydolności serca w swoim domu w Los Angeles. Miał 77 lat i pozostawił żonę Teresę, z którą był przez 28 lat, oraz czworo dzieci.
Mary Therese Marcusa i Williama Lanceya Jr. Melinda Culea, Amy, Amanda Allen. Melinda Culea wcieliła się w postać nieustraszonej reporterki Amy Allen w pierwszym odcinku serialu Drużyna A. Chociaż fani i twórcy materiałów promocyjnych często nazywali ją Triple A. Ze względu na jej inicjały pseudonim ten nie był powszechnie używany w samym serialu. Po odejściu z Asisamki Drużyny A, Melinda kontynuowała karierę aktorską w latach 80. i 90. XX wieku. Wcieliła się w Terry Randolph w miniserialu Glitter i wcieliła się w powracającą postać Pauli Vertisic w serialu Knots Landing przez dwa sezony. Przez kilka lat grała nawet macochę Joeya Lawrence'a w serialu telewizyjnym Brotherly Love. Melinda ma również na koncie występy gościnne w takich serialach jak Fantasy Island, Family Ties oraz klasycznych serialach science fiction takich jak Z Archiwum X i Star Trek Następne pokolenie. Później przeszła do filmu, występując w Wagons East i Dying on the Edge. Pracowała nawet za kulisami jako producentka wykonawcza przy filmie swojego męża Odds Air. Dziś Melinda porzuciła pisanie scenariuszy, by pisać powieści i ilustrować. Jej pierwsza ilustrowana powieść kryminalna Wanda Go ukazała się w 2016 roku. Poślubił swoją szkolną miłość Katie, ale ich związek zakończył się rozwodem. W 1956 roku poślubił Gretchen Gruning, z którą miał syna, zanim rozwiódł się w 1973 roku. Jego trzecie małżeństwo z Sharon Ramoną Thompson w 1978 roku dało mu dwie córki. Dennis Ging zmarł spokojnie w swoim domu w Kalifornii w 2022 roku w wieku 90 lat. Marla Heasley jako Tonya Baker. Wprowadzona pod koniec 1983 roku, Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku.
Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonya Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku.
Tonia Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonia Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Tonia Baker wypełniła pustkę po odejściu Amy w 1983 roku. Ton sezonie 2. Jako dziennikarka, którą Amy wprowadziła do drużyny, a okazjonalnie im pomagała, ale nigdy nie została pełnoprawną członkinią, tak jak jej poprzedniczka. Aby usunąć swoją postać z serialu, Tonia wyszła za mąż w dwuczęściowym odcinku sezonu 3 The Bend in the River. Co ciekawe, imię bohaterki, Tonia Baker, to sprytne połączenie wybrane przez twórcę serialu Stevena J. Cannella. Połączył on imię swojej córki, Tonia, z nazwiskiem panieńskim jej matki, Baker. Zanim wcielił się w rolę Tony Heasley, wystąpił gościnnie w 4 odcinku sezonu 2 zatytułowanym Bad Weather on the Border. Dzięki skromnej prezencji, talentowi i odrobinie szczęścia przedłużyłem moje 15 minut sławy do ponad półwiecza szczęścia. Swój sukces przypisywał sprzyjającym okolicznościom, mówiąc: każda okazja sama się nadarzyła. Vaughn zakończył swoje ziemskie życie 11 listopada 2016 roku w domu opieki w Danbury w stanie Connecticut krótko przed swoimi 84 urodzinami. Zagrał generała Harlana Bulla Fulbrighta w filmie Jack Ging, generał żandarmerii wojskowej. Harlan Bull Fulbright jest zdeterminowany, by schwytać grupę zbiegów. W finale czwartego sezonu odcinku Thunder nie tylko ich odnajduje, ale także dokonuje nieoczekiwanego zwrotu akcji. Zamiast ich aresztować, przekonuje ich, by dołączyli do niego w misji do Wietnamu, by odnaleźć jego dawno zaginione dziecko. Zanim zdobył sławę rolą w serialu Drużyna A, Dennis Ging miał udaną karierę aktorską. Zagrał Dana Wrighta w miniserialu NBC The Man and the Challenge, a w odcinku Martwi nie płacą długów z Bat Mastersonem wcielił się w rozdartego szeryfa, który zakochuje się w kobiecie o tym samym imieniu co on. Jako jego cel Ging występował również w kilku serialach telewizyjnych z gatunku western. Wystąpił w 8 odcinkach serialu Mackenzie's Raiders jako złodziej, a także wcielił się w Bo McClouda w 13 odcinkach finałowego sezonu Tales of Wells Fargo. W latach 60. Ging parał się z science fiction i dramatem. Wystąpił w odcinku The Twilight Zone, zatytułowanym The Whole Truth oraz gościnnie w serialu Perry Mason, w tym w pamiętnej roli Daniego Pierce'a w The Case of the Lonely Eloper. W latach 1962-1964 grał młodego psychiatrę w 62-odcinkowym dramacie medycznym The Eleventh Hour.
W późniejszym westernie Gunsmoke Ging zagrał Simona Dobbsa, byłego policjanta, który przystosowuje się do życia po utracie wzroku w odcinku Stage Stop. Życie osobiste Ginga obejmowało dwa małżeństwa. Carl Franklin jako kapitan Crane gra Jamesa Hamptona, lojalnego, choć nieco tępego adiutanta pułkownika Deckera. Kapitana Crane'a. Crane zawsze był pod wrażeniem zdolności drużyny A do przechytrzenia ich w przeciwieństwie do ich bardziej doświadczonego szefa. Kariera aktorska Jamesa rozpoczęła się na scenie. Tuż po ukończeniu szkolenia został obsadzony w roli niewolnika w sztuce Tymon Ateński. Następnie wystąpił w kilku innych sztukach, w tym w W brzuchu bestii, w Mark Taper Forum. Na początku swojej kariery James występował również na New York Shakespeare Festival. Grał role w klasycznych sztukach takich jak Epifania i Cymbeline. W latach 70. i 80. James stał się gwiazdą telewizji. Jego debiutem filmowym był krótkometrażowy dramat policyjny, w którym zagrał sierżanta Marka Waltersa. Później wcielił się w rolę doktora Freda Waltersa, młodego i energicznego lekarza w serialu science fiction Fantastyczna Podróż. James pasjonuje się również reżyserią. W 2016 roku otrzymał zlecenie na reżyserię serialu telewizyjnego Humboldt opartego na książce o kulturze konopi. Niestety projekt nigdy nie doczekał się realizacji. James niedawno wyraził zainteresowanie wyreżyserowaniem filmu fabularnego na podstawie krótkometrażówki, którą nakręcił podczas studiów w Amerykańskim Instytucie Filmowym. Wspominając swoją karierę czarnoskórego aktora w Hollywood, James szczerze przyznał, że miał wówczas ograniczone możliwości. Przypisuje Sidneyowi Poitierowi utorowanie drogi do ról dramatycznych, Richardowi Pryorowi popularne role komediowe, a Jimowi Brownowi role bohaterów akcji. James poślubiła producenta filmowego Jesse Beatona, który wyprodukował uznany film One False Move. Eddie Velez jako Frankie Santana. Eddie Velez tchnął życie w postać Frankiego Dishpanmana Santany w ostatnim sezonie serialu Team A. Frankie, utalentowany specjalista od efektów specjalnych pochodzenia portorykańskiego, dołączył do zespołu w dość nietypowych okolicznościach. On i Murdoch pomogli im uciec przed plutonem egzekucyjnym, co zwróciło uwagę generała Stockwella. Stockwell następnie szantażował Frankiego, aby zaoferował swoją wiedzę grupie A. Co ciekawe, prawdziwe nazwisko Frankiego we wczesnych wersjach scenariusza brzmiało Frankie Sanchez.
I to właśnie nazwisko pojawiało się w niektórych materiałach promocyjnych. Zanim został Dishpan Manem, Eddie Velez doskonalił swoje umiejętności w Nowym Jorku. Ukończył High School of Art and Design, a nawet uczęszczał do School of Visual Arts. Jednak jego kariera rozpoczęła się w świecie stand-upu. Po odbyciu służby w siłach powietrznych przeniósł się do Los Angeles i doskonalił swoje umiejętności aktorskie na scenie. Uczył się nawet w prestiżowym studiu aktorskim Estelle Harmon Velez, wystąpił w kilku sztukach, w tym w nagradzanej sztuce Delirious. Kariera Eddiego wykraczała daleko poza rolę w serialu Drużyna A. Występował gościnnie w takich serialach jak Posterunek przy Hill Street i Strażnik Teksasu, a nawet w filmach takich jak The Traffic i Repo Man. Występował również w serialach telewizyjnych takich jak Port Charles i Dni naszego życia. Niezależnie od tego, czy rozśmiesza publiczność na scenie, czy poświęca swój talent telewizji i filmom, Eddie Velez może pochwalić się różnorodną i udaną karierą. Robert Vaughn wciela się w postać generała Hunta Stockwella. Hunt Stockwell, imponujący były generał armii amerykańskiej, objął dowództwo nad zespołem A w ostatnim sezonie. Stosował przebiegłe taktyki, aby szantażować zespół i zmusić go do podjęcia serii tajnych misji rządowych, obiecując później amnestię jako zachętę. Stockwell sprawował ścisłą kontrolę nad rozległą siecią wywiadowczą, której pełny zasięg pozostaje nieznany. Vaughn od najmłodszych lat wspierał swoją drogę aktorską dzięki matce. Pod jej kierunkiem Vaughn zapamiętał i wyrecytował nieśmiertelny monolog Szekspira Żyć albo nie żyć z Hamleta, mając zaledwie 5 lat. Matka Vaughna odegrała znaczącą rolę w zdobyciu przez niego ról w programach radiowych w Chicago. Jego debiut w roli Billy'ego w programie Jacka Armstronga All American Boy był transmitowany na antenie WBB AM. W burzliwych latach 60. Vaughn wraz ze swoim bliskim przyjacielem i kolegą aktorem Sherwoodem Price'em założył firmę producencką Third Porky Productions. Ich siedziba znajdowała się w sercu przemysłu filmowego w studiach MGM w Culver City w Kalifornii. Ten dynamiczny duet umiejętnie zdobywał prawa do książek i scenariuszy przez całą dekadę. W 1966 roku zabezpieczyli prawa filmowe do opowiadania Josepha Sargenta Bottom Most na Hudsonie i zatrudnili Petera Allena Fieldsa do napisania szczegółowego scenariusza. Kariera literacka Vaughna osiągnęła szczyt po opublikowaniu w 1972 roku książki Only Victims: A Study of the Show Business Blacklist. Kontynuował dzielenie się historią swojego życia w drugiej książce autobiografii zatytułowanej A Happy Life, wydanej w 2008 roku. Vaughn opisał w niej swoje życie własnymi słowami.